Ustaliliśmy z Anią i z Darkiem, że jestem do waszej dyspozycji i będę wam montował filmy z waszych zlotów. Jest tylko jedna prośba. Wejdźcie na YouTube, na kanał Studio Nietoperz lub poszukajcie Nieporadnika Wędkarskiego i wielka prośba, zasubskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam was bardzo ciepło, Marek Sołtysiak i do zobaczenia na następnym zlocie. Już po raz pierwszy nad jeziorem Gopło w miejscowości Łuszczewo doszło do spotkania niesamowitych ludzi. Ludzi, którzy tworzą grupę Karawaning Miejscówki na Dziko. Organizatorem była Ania i Darek, z którymi jeszcze dzisiaj porozmawiamy.
A gdzie sto lat? Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto dzikusy?
Na pomysł stworzenia takiej grupy wpadł właśnie Darek, rozmawiając późnym wieczorem z Anią, nie powiem gdzie, bo to nie jest najważniejsze. Założyli tą grupę ponad rok temu, a teraz, po roku, zapraszali na taki piękny tort. O tym, jak powstaje mapa z waszymi miejscówkami i ile czasu na to trzeba poświęcić, porozmawiamy za chwilę z Anią.
Ja zaczęłam robić. To znaczy tak, nanoszę to na zasadzie takiej, że ktoś wrzuca miejscówkę do nas na grupę. Jest świadomy tego, bo mamy też w regulaminie, że miejscówki będą nanoszone. Oczywiście nikt nie robi z tym problemu, nie ma najmniejszego, bo każdy, kto wrzuca, to chce się wymieniać tym. A zresztą przynależąc do grupy, no to każdy się z tą myślą liczy, że to jest wspólne, nie ma moje, twoje, tylko to jest nasze. Na zasadzie tego, co ktoś wrzuci na grupie, podaję dokładne, dokładne bądź mniej dokładne dane, bo ja każde dane akurat staram się mniej więcej sprawdzać na mapie. Zdarza się, że to wychodzi środek jeziora albo w ogóle gdzieś droga zamknięta, także mniej więcej zanim coś tam wrzucę na mapę, bo to nie jest tak, że ktoś może ją edytować, tylko ja edytuję ją typowo. Na zasadzie właśnie takiego, co kto wrzuci, sprawdzam, dodaję na mapę, wrzucam opisy, opisy do każdego, do każdego miejsca, zdjęcia, jeżeli są. No i staram się też to mniej więcej na bieżąco aktualizować. Jeżeli dostaję informację, że coś jest nieczynne, że coś się zmieniło, też staram się takie zmiany nanosić, aczkolwiek z tymi zmianami też bywa różnie, bo każdy jest z różnych, jesteśmy, jeden jest z tego końca świata, drugi z tego. I dokładnie.
Każdy jakiś fragment Polski chce poznać i, i sobie, no wymiana jest po prostu. Ja jadę na twoją miejscówkę, ty jedziesz na moją i, i oczywiście trzeba pamiętać zawsze o porządku, o czystości, nie zostawiać śmieci.
Dokładnie.
Wiadoma sprawa, nawet w naszej grupie nie trzeba tego przypominać, ale warto o tym wspominać.
O tym, jak powstaje mapa, wiemy już prawie wszystko, to dowiedzmy się, ile osób było tym razem na pierwszym zlocie.
Jeżeli chodzi o ilość osób, jaka przyjechała do nas właśnie na pierwsze spotkanie, to tak, było około dwustu osób, z tego mieliśmy pięćdziesiąt siedem dzieci, także też troszkę dzieci nam zawitało. Mieliśmy koty, mieliśmy psy, szynszyl był nawet, chomiki, chomik też był.
Chomiki
<laughs> Także było troszeczkę zwierzaczków, troszkę nas było, nie, na tym pierwszym naszym spotkaniu.
i zestawów było
A zestawów mieliśmy około sześćdziesięciu, tak mniej więcej, jak suma summarum się wszyscy zjechali, bo też nie mamy wszystkich zdjęć tak typowo, bo, yy, tak, to znaczy yy, dokładnie, a niektórzy przyjechali też z y, takimi busikami, nie?
w kulminacyjnym szczycie po prostu nie było robione zdjęcia, nie? Były
To też nie, nie było jako typowo kamper czy kemping, tylko właśnie takie busiki, a nawet mieliśmy samochód, na którym była też yy, zrobiona była przyczepka, yy, rozkładał po prostu sobie namiot taki, no.
namiot,
Także tak ciężko ogólnie zliczyć suma summarum dokładnie ile było, ale tak mówię, około sześćdziesięciu było zestawów, nie?
ponad było, sześćdziesiąt osiem chyba.
Ponad sześćdziesiąt osiem.
Ustaliliśmy z Anią i z Darkiem, że jestem do waszej dyspozycji i będę wam montował filmy z waszych zlotów. Jest tylko jedna prośba. Wejdźcie na YouTube, na kanał Studio Nietoperz lub poszukajcie Nieporadnika Wędkarskiego i wielka prośba, zasubskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam was bardzo ciepło, Marek Sołtysiak i do zobaczenia na następnym zlocie. Oczywiście udało nam się jeszcze dodzwonić do jednego z uczestników zlotu, który chciał was bardzo serdecznie pozdrowić z Wielkiej Brytanii.
Grzegorz Milewski. Pozdrowienia dla Ani, dla Darka, za to, że właśnie taką grupę wymyślili, za to, że taką grupę stworzyli. Jak również pozdrowienia dla wszystkich, wszystkich, powtarzam raz jeszcze, wszystkich grupowiczów i wszystkich uczestników zlotu. Chciałem serdecznie pozdrowić swoją partnerkę Bożenkę, moją ukochaną. Jestem akurat w Wielkiej Brytanii. To jest środkowo, że tak powiem, wschodnie wybrzeże, Tesport.
Bardzo byśmy chcieli podziękować za bezinteresowną pomoc. Bardzo, bardzo, bardzo.
Oj tak, bardzo. Powiem szczerze, byliśmy tak miło zaskoczeni, że jest ktoś taki, który po prostu tak nas wspiera, w ogóle nie znając nas, bo się poznaliśmy pierwszy raz właśnie na zlocie. Jest to Krzysztof Pankowski z żoną Anią. Także serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy naprawdę bardzo Krzysiu, Krzysiu za pomoc, bo jest nieoceniona.
Tak, dokładnie.
Yy, dokładnie. Biegał z nami, latał, <laughs> pomagał naprawdę.
Zamiast sobie siedzieć, odpoczywać, to...
Dokładnie.
A pozdrowić oczywiście byśmy chcieli całą grupę, wszystkich, wszystkie, wszystkie osoby, które były na, na zlocie, na spotkaniu z nami, z którymi udało nam się porozmawiać.
Bardzo dziękujemy wszystkim za udział w pierwszym zlocie.
No i wiadomo, kto rządzi w domu, to była Anka.
No.